Pan tutaj. O.
No, niech ustaną takie cwaniaki, kozaki.
To jestem ja, to jestem ja, robione zdjęcie tydzień temu. Gruby tucznik, bez stringów, po złamanej nodze. Zdradzony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po więzieniu i tak dalej. Dzwonił do mnie, słuchajcie. Dzwonił do mnie Ptyś. Dzwonił do mnie Ptyś. E, Ptysia pewnie znacie. Jest to uczestnik Warszaw Shore między innymi. E, mam wiadomość na Instagramie, jak mi w dwa tysiące osiemnastym roku po gali życzył powrotu do zdrowia, że bardzo słabo, że złamałem nogę. On między innymi miał wojnę z Rafoniksem. Możecie sobie też obejrzeć Ptyś, e, tam Rafonix. Jak Rafonix jego tam rodzinę wyzywał i tak dalej, i tak dalej.
Ty nas też wyzywał mnie.
No i dzwonił do mnie Ptyś, e, czy chciałbym wystąpić w main evencie z bonusem B G C w, w Punchdown trzy.
Bali.
Na początku stwierdziłem, że jestem słaby, że moja psychika trochę ucierpiała, że mam też swoje sprawy tam, wiadomo, i e, takie kurcze, no wiadomo jakie grube, że ciągły stres, nerwy, że jeszcze noga w ogóle nie wyzdrowiała. Ale stwierdziłem, że jak zrobię taki piękny pentagram e, z henny oczywiście, na dłoni, taką gwiazdę, wiecie jaką, i z całej siły, jak poćwiczę tyle, ile mi moja matka dała, jak to się mówi, i bo Bozia nasza, święta, i jak mu wywalnę z obudnika, to myślę, że, że warto się pokazać, że warto się pokazać. Tym bardziej, że bonus B G C, jak wiecie, padał tam po strzałach swoich, od strollowanego, od taksi złotówy, chyba, tak? Nie pamiętam, nie chcę mylić. No i dostałem propozycję. Dogadałem się na pewne warunki, wiadomo. Cios obudnika po tych wszystkich przeżyciach, po, po wielkiej krzywdzie, gdzie mi serce naprawdę kurczę krwawiło i tak dalej. Z całej siły walnąć komuś, kto się nie rusza, legalnie i mieć szansę jeszcze wygrać i zaskoczyć wszystkich, że osoba, która została skreślona po dwóch latach zakazu, że już nigdy nie wróci do zdrowia, nigdy nie wróci do streamowania. Kurczę, co wy o tym myślicie? Zgodzić się czy nie? Z bonusem B G C. Tylko sobie nie złam ręki. No myślę, że nie złamię ręki, wiesz? Już wiem, że moje kości są słabe trochę, wiem jak się bardziej przygotować. I co wy o tym myślicie? Chcielibyście zobaczyć walkę? Tak czy nie? Właśnie, a to jest pytanie. Dziękuję tutaj za oczywiście suby. No i zapraszamy na TikToka pani Gosi. Jeszcze tylko wam dam link i się zastanówcie. Eee, link na czacie. Ja versus bonus B G C na Punchdown trzy. Oczywiście to nie będzie walka turniejowa, bo ja tam padnę. <laughs> Ale z bonusem.
On ma piękną żonę, ma tam swojego dzieciaka, tak? Ja też mam coś do udowodnienia. Zostałem skreślony przez wszystkich. Fame M M A się ode mnie odwróciło, wypięło się na mnie tyłkiem, jak to się mówi. Ogolonym albo owłosionym. Z otwartą dziurą analną albo nieotwartą, dosłownie. Ptyś daje mi szansę. Pamiętał o mnie zawsze, mimo gorszy, gorszych chwil. No Ptysia pewnie, Kubę pozdrawiamy. Też ma problemy ze zdrowiem, oby tam wszystko było okej. To walczyć czy nie, kurczę ludzie? Jak myślicie? To jest walka na liście. Dobra, zdejmę to. Chodź tu, bonus! <laughs> No. trzydzieści złotych! Dziękuję, Darko.
Darko opis Gocha pokaz na co cię stać osiemdziesiąt złotych.
Uff, się zmęczyłem. <laughs> Kochani, walka by się odbyła siódmego listopada. Jest to już trzecia gala. I mam dla was informację, jeżeli chodzi o pay-per-view. Pay-per-view będzie kosztować dziesięć złotych, jak tam poprzednie gale. Tam mój e, dobry kolega Lupa wygrał między innymi, jak znacie, pewnie Łukasza Lupę z Fame M M A. Kiedyś jak mi kopa walnął, to prawie mi noga odpadła. Ech. No i co? Będę miał dla was, kurczę, dużo informacji pewnie już niedługo. Eee, pod koniec września jedziemy do Warszawy, żeby to zareklamować. No jestem, jak to się mówi, kontrowersyjny, nie? I tak dalej, i tak dalej. Ale kurczę, pomogłem Fame M M A. Niestety złamałem nogę, oni się ode mnie odwrócili. Minęły prawie dwa lata. No dużo przeżyłem. Myślę, że każdy dużo przeżył w życiu, ale kurczę, ja przeżyłem y, wiele fałszywych ludzi, fałszywych znajomych, wiele, kurczę, takich sytuacji życiowych, na które mi się wydaje nikt nie zasłużył. No i mam coś do pokazania. I dlatego podpisałem umowę, będę brał udział, proszę o wsparcie, serduszka na czacie, Rokiego włączamy.